Szybkie pytanie. Ile razy zastanawiałeś się lub zastanawiałaś się, czy motocyklowe bluzy lub koszule są bezpieczne? Dzisiaj na nie odpowiemy. Ustalmy jedną rzecz. No oczywiście koszula czy bluza motocyklowa nie będzie tak bezpieczna jak skórzany kombinezon jednoczęściowy, ale też inna sprawa jest taka, że motocyklowa bluza czy koszula wykorzystywane są głównie na mieście przy dużo niższych prędkościach. Tam znaczenie większe ma certyfikacja ochraniaczy, no i Twoja wygoda. Dlatego dzisiaj mam przegląd trzech różnych koszul motocyklowych i dwóch ciekawych bluz. Zacznijmy sobie od Oxforda, popularnego w Polsce, i to taka ciekawa informacja, że Oxford jako jeden z niewielu firm oferuje w standardzie ochraniacze level 2. To ich autorska konstrukcja. W standardzie dostajesz ochraniacze na barki i na łokcie. A co z samą koszulą? Pod zatrzaskami, guzikami, zwał jak zwał. Podszewka wykonana jest z delikatnego, przyjemnego materiału. Na plecach znajduje się kieszeń na ochraniacz pleców. Zewnętrzna powłoka, nie da się ukryć w takim fajnym wiśniowym kolorze, wzmocniona jest wkładkami aramidowymi w strefie pierwszej, czyli na łokciach i ramionach. Do tego znajdziesz tu jeszcze zamki YKK, czy szwy strukturalne dbające o Twoje bezpieczeństwo. To teraz zupełnie inna koszula, pozornie wyglądająca bardzo podobnie, ale wykonana z innego materiału. Segura Jovan na ekranie Twojego urządzenia może wyglądać bardzo podobnie do Oxforda, ale już w dotyku jest zupełnie inna. Ta koszula bardziej kojarzy mi się tak naprawdę z kurtką, bo ona jest wykonana z poliestru 600D. W standardzie też znajdują się ochraniacze Level 1 Alpha, jest tu ochraniacz łokci i ochraniacz barków. Zewnętrzne zapięcie na zatrzaski z fajnym przetłoczeniem logo Segura. W standardzie także kieszeń na ochraniacz pleców, jedna kieszeń wewnętrzna, dwie kieszenie zewnętrzne i regulacja mankietów. Jak ta Segura kojarzy mi się tak rock'n'rollowo, to kolejna jest mocno w stylu country. Trochę śmieję się z stylem country, ale jak widzisz, no jest ona taka jeansowa. Oczywiście to nie jest zwykły jeans, tutaj jest duża domieszka kevlaru, która dba o Twoje bezpieczeństwo. Do tego, tak jak w przypadku poprzedniego modelu Segury, ta Segura o nazwie Terence posiada ochraniacze łokci, ochraniacz barkowy i wewnątrz kieszeń na ochraniacz pleców.
No dobra, koszule mamy już omówione, więc jak jeździsz cruiserem, chopperem, coffee racerem czy scramblerem, taka koszula na miasto będzie ok. Różne rozwiązania dwóch różnych marek. Ważne jest tutaj, żeby taka koszula była dla Ciebie wygodna i żeby miała dobrej jakości ochraniacze. Ok, ale załóżmy, że nie masz ani choppera, ani cruisera, ani klasycznie wyglądającego motocykla i chciałbyś mieć coś, co bardziej pasuje do na przykład takiego nowoczesnego Street Fightera. Spokojnie, mam dla Ciebie jeszcze dwie propozycje i są to bluzy motocyklowe. Moją pierwszą propozycją jest bardzo cienka, wygodna i przylegająca ciału
Kurtka Ixon Touchdown Air.
Oczywiście posiada homologowane ochraniacze łokci i barków. Tutaj także znajdzie się miejsce na dedykowany ochraniacz pleców. Największy plus, ta bluza jest super lekka, przewiewna, no i jak zejdziesz z motocykla, to nie widać, że masz na sobie odzież motocyklową. Niezła się tu kupka zrobiła, ale to nie koniec. Mam jeszcze jedną propozycję, jeśli chodzi o taką casualową, nietypową odzież na motocykl. I tutaj kolejna bluza, tym razem Beringa. Z wierzchu wygląda jak zwykła dresowa bluza i to jest ten plus, którego szuka się w tego typu rozwiązaniach. Ale oczywiście posiada homologowane ochraniacze na łokciach i na barkach. We wnętrzu przyjemna w dotyku warstwa meszowa, kieszeń na ochraniacz pleców, tak jak w każdej naszej propozycji, i dwie pojemne kieszenie. Oczywiście bluza posiada kaptur, ściągacze w nadgarstkach, ściągacz w pasie i możliwość zapięcia ze spodniami. Jak widzisz, propozycji na miasto jest sporo. Wybór pomiędzy koszulą a bluzą motocyklową tak naprawdę zależy od tego, co bardziej Ci się podoba i pasuje bardziej do Twojego motocykla. I nawet jeśli te rozwiązania nie będą tak bezpieczne jak jednoczęściowy kombinezon skórzany, to nadal oferują odpowiednie bezpieczeństwo do poruszania się po mieście i oczywiście każdy z tych elementów odzieży jest homologowany jako odzież motocyklowa. Zwróć uwagę na to, żeby kupować odzież tego typu, która pozwala na dobranie ochraniacza pleców, który jest bardzo ważny dla Twojego bezpieczeństwa. No i na pewno, czy to bluza, czy koszula powinna być dopasowana do ciała. Bardzo szeroką ofertę tego typu odzieży motocyklowej, bluz i koszul, znajdziesz w sklepie intermotors.pl. No i koniecznie daj znać w komentarzu, co wolisz bardziej, bluzę czy bardziej koszulę. Do zobaczenia, do następnego, hej!